Serdecznie. Teraz przedstawię, jak zrobić komentarz, czyli informacje, które będą tylko dla nas. Dla naszej informacji komentujemy poprzez ten sposób. Znacznik otwierający, wykrzyknik, dwie pauzy, treść komentarza, dwie pauzy i znacznik zamykający. To jest komentarz od nas w języku H T M L na stronie. Każdy język posiada inny komentarz, ale ja skupiam się na H T M L-u, więc przedstawiam taki oto komentarz. Jest tu komentarz zastosowany. Dla sprawdzenia całą stronę zrobię w komentarzu. Znacznik otwierający, dwie pauzy i wykrzyknik. Co się stało? Nic się nie stało, ponieważ zrobiliśmy to na początku strony. Dwie pauzy, znacznik zamykający, nie komentuję. Ze względu na to, że zrobiliśmy to poza H T M L, żeby zrobić komentarz jako całą stronę, trzeba zrobić to w ciele. Czyli wiemy już, że komentarz działa tylko w ciele. W ciele strony. Sprawdźmy w headzie. Nie działa. Działa tylko w ciele strony. O, po czym rozpoznałem, że działa, że jest na zielono. I całe ciało jest na zielono do momentu zamknięcia komentarza, czyli zamknięty jest tu dotąd. Jak usuniemy ten, to cała strona jest komentarzem. Jak to zapiszemy, to zniknie nam strona z yy, wyświetlenia. Z wyświetlenia po prostu nie będzie wyświetlana strona, będzie tylko tytuł i, i wiadomo. Co można jeszcze ciekawego z komentarzem robić? Można go zakończyć, otworzyć, można wpisywać treści. To jest ważne, żeby treść ta była informacją też dla osób innych, więc, yy, które będą później tworzyć stronę. Ja zakończę ten komentarz i komentarze są bardzo ważne ze względu na to, że pomagają nam w poruszaniu się po stronie. Gdzie jest komentarz, łatwo go zobaczyć, jest na zielono. Tutaj zobaczymy sobie, gdzie są komentarze. Tu jest komentarz, loading. Jest po angielsku, bo to jest z angielskiej strony. Tu są komentarze P H P. O! Ale o tym, w czym to jest co innego, bo to jest slash slash, czyli komentarz P H P. A tu mamy komentarz class logo color, allow your color next. Też ktoś skomentował, że może, możemy zmienić kolor tekstu w klasie logo color. To są informacje dla nas ważne. Dlatego teraz komentarzem moim będzie O, tu skomentuję, że zaczyna się coś, parametr, parametry, ale to nie trzeba. Tego nie trzeba robić ze względu na to, że to jest jedność. Komentarz mogę dodać tu. Wykrzyknika zapomniało się. Tutaj trzeba wykrzykniczek dać, wykrzyknik, bardzo ważny. I zaczyna się reklama. Pauza, pauza, pauza i zakończamy. I tu jest, zaczyna się reklama i tu, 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 tu. Zapisuję, cykuś, mykuś i widzi tylko to. Ale oczywiście strona będzie brzydka, bo to, bo to jest nudna strona i taka jest, jaka jest. I jeżeli wyświetlimy źródło strony, prawym przyciskiem myszy wyświetlić źródło strony, jest, zaczyna się reklama w źródle strony w wierszu dwudziestym. Tu są wiersze, można je opanowywać w Notepad plus plus, którego tutorial jest gdzie indziej, w moich tutorialach. Instalacja oraz yy, no, obsługa jest w każdym z tutoriali, bo no, widzimy jak jest. Tak więc zapraszam na, do innych tutoriali. Dziękuję bardzo.